Cześć, witajcie kochani w nowym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na vloga i co prawda założyłam oddzielny kanał, żeby właśnie tam nagrywać, wrzucać dla Was vlogi i poruszać inne tematy niż tutaj na głównym kanale, czyli tematyki beauty i fashion. Ale ze względu na to, że dzisiaj nadarzyła się okazja i wybieram się do salonu na zabieg pielęgnujący włosy, no to stwierdziłam, że tutaj ta tematyka jak najbardziej pasuje i dzisiaj Was zabiorę właśnie na taką wizytę w salonie. Jak wiecie, już dokładnie rok temu zniszczyłam sobie włosy, spaliłam sobie włosy rozjaśniaczami. Od tego czasu bardzo silną pielęgnację wprowadziłam i cały czas próbuję je fajnie zregenerować, zapuścić, wiecie, pozbyć się już tych spalonych końcówek, które dalej są tutaj troszeczkę na włosach. I właśnie ten zabieg Nano Botox, który wykonam w salonie We Love Keratin, na pewno mi pomoże, żeby przywrócić blask i wzmocnić włosy po tym właśnie, po tym nieszczęsnym wydarzeniu. No ogólnie jeśli chodzi o właśnie ten zabieg Nano Botox, to jest taki silnie regenerujący, odżywczy właśnie zabieg na nasze włosy, który w szczególności sprawdzi się u osób, które podobnie jak ja zniszczyły sobie włosy, czy to właśnie rozjaśniaczem, czy od słońca, czy jakimiś innymi, wiecie, czynnikami, ale także u osób, które chcą po prostu te włosy zabezpieczyć, dodatkowo odżywić, wzmocnić, ponieważ właśnie on ochrania na przykład włosy przed filtrem UV, ale także ma taki kompleks witamin wzmacniających, które mają sprawić, że włosy będą bardziej wytrzymałe, odporne na łamliwość, na rozdwajanie się, ma ją dać taki piękny blask na włosach, taką cudowną taflę i ułatwić rozczesywanie. Także to jest coś po prostu, do czego dążę całkowicie i właśnie chcę uzyskać na swoich włosach. A ten salon We Love Keratin wybrałam ze względu na to, że jako pierwsi wprowadzili ten zabieg nanobotoksu właśnie do Polski. Gwarantują efekty na włosach długotrwałe, ale także szkolą właśnie z samego zabiegu kursantki. Już właśnie wyszkolili tysiące osób, dlatego jestem przekonana, że właśnie na moich włosach, wiecie, tutaj cuda będą się działy dzisiaj po tej wizycie, w trakcie tej wizyty. I sami możecie zobaczyć, będziecie mogli zobaczyć ten efekt na moich włosach, metamorfozy dzisiejszą, ale także możecie zerknąć na ich Facebooka, mają przepiękne właśnie takie metamorfozy przed i po i później takie filmiki właśnie, jak jest taka tafla, takie trzęsienie, wiecie, falowanie włosami, przepięknie odbija się światło i faktycznie te włosy wyglądają na niesamowicie wygładzone. Także mam nadzieję, właściwie jestem przekonana, że tak samo będzie właśnie dzisiaj z moimi włosami. I dostałam zalecenie, żeby przed wizytą włosy jedynie, wiecie, umyć samym szamponem, ostatnio to chyba robiłam w gimnazjum, i nie nakładać żadnych odżywek, masek i produktów stylizujących, tak żeby w salonie mogli właśnie tę pielęgnację dopasować do moich włosów idealnie, żeby zobaczyli moją strukturę włosa, no i żeby też ewentualnie jakieś składniki zapewne, tak mniemam, żeby żadne składniki, wiecie, z naszej pielęgnacji nie wpłynęły na działanie tego zabiegu dzisiejszego, więc włosy mam tylko czysto umyte, wysuszone, rozczesane, lekko spuszone, ponieważ faktycznie, wiecie, moje włosy potrzebują tego nawilżenia, tego kopa, tej mocnej pielęgnacji, którą chłoną niesamowicie, więc teraz czekają po prostu na ten zabieg. Dlatego nie ma co przedłużać, tylko zabieram Was dzisiaj ze sobą i pokażę Wam, jak to dokładnie wygląda i pokażę Wam ten przepiękny salon.
My już jesteśmy na miejscu, mam nadzieję, że jak będziemy wychodzić, to już nie będzie padać. Zakładam maseczkę i chodźcie do środka. Dzień dobry.
Pierwszy etap zakończony. Wszystko zaczęło się od umycia takim mocno oczyszczającym szamponem włosów, tak żeby właśnie się pozbyć jakichś wszelkich resztek pielęgnacyjnych czy stylizacyjnych. Później nałożenie właśnie tej mieszanki na włosy i teraz czekamy 20-25 minut. To się wszystko wchłania i przechodzimy do kolejnych etapów. Tutaj Wam pokażę, jak będziecie jechać do salonu, to że on jest tutaj tak schowany. Tutaj widzicie w tle właśnie zgasły światła i jest schowany tutaj od głównej drogi. Tutaj przed sobą właśnie mam ulicę Żelazną i tu jest właśnie taki oszklony budynek o numerze 67 i trzeba wejść jakby tutaj w to osiedle takie blokowe i tam właśnie znajduje się salon, ale z zewnątrz będziecie widzieć. Jedyny w swoim rodzaju. Zabieg może nie był długi, ponieważ w moim przypadku ten nano botoks trwał 2 godziny, ale w sumie to nie tyle zależy od długości włosów, co od gęstości, więc może być różnie, ale mniej więcej 2-3 godziny. Tak czy inaczej, plus droga od domu, to czas teraz napełnić brzuszki, także jestem w tym momencie, jesteśmy właśnie w jednym z moich ulubionych miejsc, jeśli chodzi o wegańską mapę Warszawy, czyli Vegan Ramen Shop i czekamy teraz na jedzonko.
Powiedzcie mi, czy w życiu przychodzi taki czas, że IKEA się nudzi, <laughs> ponieważ ile razy byśmy nie byli, to i tak zazwyczaj zajeżdżamy, zawsze jest po drodze, jak wracamy do domu i coś zawsze może wpaść. Teraz tutaj właśnie stoimy przy gamingowych rzeczach całej serii, ponieważ ja też chciałam sobie znaleźć takie światełko, taki mały ring z uchwytem na telefon do nagrywania jakichś storiesków, także szukamy go właśnie w tym momencie. Mój kuchenny niezbędnik. Nie tylko wizyty się nie nudzą w Ikei, ale także klopsiki się nie nudzą w Ikei, tym bardziej, że jest teraz promocja. Na drugie jest minus 50%, więc stwierdziliśmy, że dobra, jesteśmy na jedzeniu, co prawda w tym momencie, ale weźmiemy na kolację, tak żeby już leniuchować, jak tylko wrócimy do domu. Wróciliśmy już do domu, właściwie zajechaliśmy tylko na jedzenie, na krótki shopping właśnie w Ikei oraz w Sony Center, ponieważ teraz stoję przed zmianą aparatu tego głównego na kanał i jeszcze chciałam się parę rzeczy doradzić, tym bardziej, że to jest, wiecie, niemała <laughs> inwestycja, no, ale tak naprawdę padam totalnie na twarz i mimo, że jakby sam zabieg wcale nie był relaksacyjny, tak wiecie, tu się zatrzymać, tam się zatrzymać i schodzi się zarówno czasowo, jak i także właśnie zmęczenie już powoli daje w kość. Jeśli chodzi o samą wizytę, to jak mogliście zobaczyć na przebitkach, to jest tak przepiękny salon. Rzeczywiście jest wrzucone po prostu całe serce, jeśli chodzi o sam design i taką dbałość o szczegóły, na które ja akurat zwracam uwagę, nawet suszarka, szczotki były w odcieniu różowym. Ja akurat uwielbiam ten kolor. No i bardzo fajnie się po prostu czułam podczas tej wizyty, wiecie, tak dopieszczona, zarówno jeśli chodzi o samą obsługę, ale także to, jak to wszystko ładnie wyglądało. Bardzo przyjemne po prostu dla oka, fajne miejsce też do zrobienia zdjęć. A jak oceniam sam efekt na włosach? Włosy są właśnie bardzo mocno wygładzone, mają przepiękny blask. Zrobiliśmy takie fajne ujęcia, jak właśnie włosy falują i właśnie tak myślałam, że taki efekt też uzyskamy na moich włosach, które są jednak suche. Tak jak mówiłam Wam, że widziałam właśnie na Facebooku salonu We Love Keratin. No i jak wyglądają w tym momencie moje włosy? No są wygładzone. Rzeczywiście, ale też pani powiedziała, że właśnie może być taki efekt obciążenia. To będzie też zależało od tego, jaki mamy włos, jak bardzo chłonie składniki aktywne i produkty, no ale że faktycznie włosy mogą być po zabiegu obciążone. A teraz jeszcze czas oczekiwania od następnego mycia do następnego mycia to minimum 24 godziny, czyli jest 24 godziny odstępu.
Dopiero będę mogła umyć włosy jutro wieczorem, chociaż pewnie zrobię to pojutrze rano. No i wtedy też do Was wrócę z efektami, jak to będzie wyglądało, wiecie, po zmyciu, ponieważ większość osób myśli, że wiecie, ten efekt botoksu, takiego wygładzenia oraz blasku to jest tylko na raz, a to faktycznie jest długotrwały efekt. Tutaj przez salon mam zapewnienie, że na 2 miesiące jest efekt właśnie wygładzenia, wzmocnienia włosów, no ale faktycznie sporo osób wraca po 3-4 miesiącach na kolejne zabiegi. To jest akurat zabieg, który fajnie robić regularnie, tak żeby przyniósł jak największe efekty. I ja się teraz zastanawiałam, czy następnym razem zapisać się właśnie na botoks, czy może na keratynowe prostowanie włosów, które też te włosy regeneruje i wzmacnia. No i nawet pani właśnie w salonie powiedziała, że ten efekt może być mocniejszy, lepszy na moich włosach, mimo że ja sama prostowania jakby tej funkcji, tej właściwości nie potrzebuję, ponieważ z natury mam włosy proste, nie puszące się, tak jednak tych składników aktywnych, składników pielęgnujących <laughs> potrzebuję jak najwięcej, więc pomyślę i sprawdzę właśnie, jakie są różnice dokładnie pomiędzy tymi zabiegami. Pokażę Wam jeszcze teraz na przebitce, jak wyglądają moje włosy w tym momencie i wrócę do Was właśnie pojutrze. Pokażę Wam, jak będą wyglądały te włosy po myciu, żeby pokazać Wam właśnie, jaki wtedy jest efekt. No i wtedy też zobaczycie różnicę pomiędzy tym, jak moje włosy wyglądały w momencie, kiedy weszłam do salonu przed zabiegiem, a właśnie po zabiegu, po myciu w szczególności, bo ponieważ teraz wiadomo, że ten produkt mam jednak na włosach, więc też ciężej troszeczkę ten efekt, wiecie, dokładnie ocenić, ale co mam zapewnienie, to, że właśnie będą się cudownie rozczesywały włosy, także na to czekam. Cześć, wracam do Was po 2 dniach od wykonania zabiegu. Jestem po pierwszym myciu i jak oceniam stan włosów? Szczerze, to teraz jak patrzę na nie w lustrze, jak je dotykam, to mam wrażenie, jakbym w ogóle nie miała włosów rozjaśnionych, jakby to był mój naturalny kolor i był w niesamowicie dobrej kondycji. Przede wszystkim włosy są niesamowicie gładkie, zarówno w dotyku, jak i widzicie tę strukturę, jak one ładnie odbijają światło. Ja tutaj siedzę akurat przy oknie, przy naturalnym świetle, nie ma słońca, jest za chmurami, ale jak widzicie, Mają włosy przepiękny blask. O ile na co dzień z tym blaskiem nie mam jakoś za bardzo problemu, ponieważ faktycznie one fajnie odbijają światło, tak jednak nigdy nie są aż tak gładkie w dotyku. Po prostu mogę sobie palcami, wiecie, przedzielać i są po prostu cudowne. I co jest fajne w moim przypadku, dlaczego też te włosy wyglądają, jakby nie były zniszczone, to fakt, że te wszystkie takie włosy, które miałam z górnej warstwy, które właśnie były połamane na końcach, które były poszczerbione, które pod światło w ogóle miałam właśnie takie widoczne, wiecie, odstające włosy, tak teraz są wygładzone, nic nie odstaje, wszystko jest idealnie, ładnie dociążone, wygładzone i no, wyglądają włosy niesamowicie zdrowo. Tutaj przez salon dostałam gwarancję efektu na 2 miesiące, no ale faktycznie większość osób wraca po 3-4 miesiącach, więc jest to zdecydowanie zabieg, który warto wykonywać regularnie, żeby były pełne efekty. A w samym salonie możecie właśnie wykonać ten nanobotox, także możecie wykonać prostowanie keratynowe włosów, nanoplastię, ale także możecie przedłużyć, więc naprawdę oferta jest ciekawa, jest szeroka, mamy ogromny wybór, jeśli chodzi o zabiegi. Sam zabieg nanobotoksu jest w szczególności polecany osobom, które w jakiś sposób sobie te włosy zniszczyły. Czy to właśnie w sposób chemiczny, od farbowania, od rozjaśniania, tak jak u mnie było, czy w sposób mechaniczny, czy na przykład naturalny, tak jak od słońca, od słonej wody, więc ogólnie moim zdaniem będzie to fajny zabieg właśnie do wykonania przed wakacjami, żeby włosy zabezpieczyć, ale także po wakacjach, żeby je dodatkowo zregenerować, ponieważ faktycznie taki kontakt ze słoną wodą, ze światłem niesamowicie wpływa właśnie na kondycję naszych włosów. Jeśli chodzi ogólnie o sam salon, jak mogliście zobaczyć, jest przepiękny, także ogólnie jakby sama atmosfera, to jak jesteśmy, wiecie, tam dopieszczone, to jest super, ale także po prostu jest niesamowicie profesjonalna obsługa, dobrze wyszkoleni szkoleniowcy właściwie, osoby, które szkolą jeszcze dodatkowo osoby, więc naprawdę wiedzą, co robią, podchodzą niesamowicie profesjonalnie do zabiegu, gwarantują też, wiecie, efekty na dłużej, nie tak jak w przypadku innych salonów, że właściwie nie wiemy, czego się spodziewać później. Także sama od siebie bardzo polecam ten salon i sama pewnie będę <laughs> regularną klientką, ponieważ podobał mi się efekt. No i oczywiście w filmach tutaj na kanale będziecie mogli zobaczyć, jak one się będą prezentowały po czasie, także będziecie dokładnie widzieć, jak prezentuje się kondycja włosów w filmach i będziecie mogli zobaczyć, czy rzeczywiście ten efekt przez 2 miesiące, tak jak gwarantuje tutaj salon, będzie się utrzymywał. A jeśli chodzi o samą bazę tego zabiegu, to on jest w zupełności organiczny, na bazie naturalnych kwasów i jest polecany do każdego rodzaju włosów. Także niezależnie, czy macie proste włosy, czy kręcone, czy afro, czy zniszczone, czy nie, to będzie fajna opcja dla Was.